Drodzy Państwo, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli osiemdziesiąt dokładnie lat temu, kolejna tragiczna data w historii Polski. Zdaję sobie sprawę, że woliby, wolelibyśmy pamiętać o tych najpiękniejszych kartach polskiej historii, ale przecież te tragiczne także były. I tę datę właśnie do tych momentów zaliczamy. Wkroczenie Armii Czerwonej na ziemię polskie, złamanie obowiązującego traktatu o nieagresji, no i tym samym czwarty rozbiór Polski, który stał się faktem. Czwarty rozbiór, bo pierwszego września agresja Niemiec hitlerowskich i siedemnastego września to wkroczenie Armii Czerwonej. Niezwykle istotne konsekwencje dla państwa polskiego, które skutkowały przez najbliższe sześćdziesiąt lat, bo przecież żelazna kurtyna, Polska niestety znalazła się po tej gorszej stronie żelaznej kurtyny, czyli w Europie Środkowo-Wschodniej, pod dyktatem Stalina i później Związku Radzieckiego. Konsekwencje odczuwamy do dzisiaj, te podziały, prawda, społeczne, narodowościowe, to jest także i wynik, powiedzmy, tych sześćdziesięciu lat, które właśnie siedemnastego września zostały zapoczątkowane. Oczywiście można dywagować, czy można było, powiedzmy, ten bieg historii odmienić, ale myślę, że w tej sytuacji trudne było to, ponieważ te dysproporcje między siłami polskimi a niemieckimi, również radzieckimi, były ogromne i mimo bohaterskiej postawy polskich żołnierzy w tak zwanej kampanii wrześniowej, no, rząd polski musiał się emigrować, ostatecznie osiadając w Londynie i funkcjonując praktycznie do osiemdziesiątego dziewiątego roku jako rząd na emigracji. I tym samym no, te daty, o których dzisiaj mówimy, to jedne z najtragiczniejszych, a na pewno najtragiczniejsze w dwudziestym wieku, czyli w najnowszej historii Polski i po prostu musimy o tym pamiętać i o tym mówić.
Dziś smutna rocznica agresji, napaści sowieckiej na Polskę, siedemnastego września. Gdyby nie doszło do ataku ze strony właśnie sowieckiej na nasz kraj, prawdopodobnie losy drugiej wojny światowej potoczyłyby się inaczej. Cieszę się bardzo, że włocławianie pamiętają tak licznie o tym wydarzeniu, przede wszystkim o tych, którzy polegli w obronie naszej ojczyzny, którzy oddali życie, którzy musieli dać odpór właśnie siedemnastego września ciosowi, który przyszedł jeszcze z drugiej strony na nasz kraj, ale także wspominamy dzisiaj tych wszystkich, którzy później zostali wywiezieni do, do sowieckich łagrów, czy zostali zamordowani w sposób wyjątkowo drastyczny strzałem w tył głowy w Katyniu, Miednoje.
To bardzo smutny dzień, ale bardzo ważne jest dla mnie też to, że jest bardzo dużo młodych ludzi, że są, że są uczniowie szkół, jest bardzo dużo pocztów sztandarowych. Naszym obowiązkiem jest pamiętać i przekazywać pamięć o wydarzeniach, także tych smutnych wydarzeniach z historii naszego kraju młodemu pokoleniu.
siedemnastego września.
Sztuki Kultury we Włocławku.
Dzisiaj obchodzimy święta siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli rocznicę, osiemdziesiątą rocznicę najazdu Armii Czerwonej na Polskę.
Składają pani Lidia Piechocka-Witczak, dyrektor Centrum Kultury Browar B, pan Andrzej Chmielewski, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej, pan Tomasz Kamiński, przedstawiciel Galerii Sztuki Współczesnej.
Był to oczywiście skutek paktu Ribbentrop-Mołotow podpisanego przez, czyli ministrów spraw zagranicznych Niemiec i Związku Radzieckiego, podpisany dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wielu historyków uważa, że gdyby nie ten pakt i gdyby nie realizacja tego paktu, to do wo-, do wybuchu wojny pierwszego września by nie doszło. Między innymi również historycy rosyjscy, ponieważ, ponieważ uważają, że Niemcy nie byli przygotowani na samodzielną walkę z armią, z armią polską.
Wiązanka od delegacji Polskiego Związku Piastowców.
Co to oznaczało dla Polski? Oznaczało to daleko idące konsekwencje później, do, do, które, które odczuwamy do dnia dzisiejszego. Między innymi efektem siedemnastego września była zbrodnia katyńska wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Następnie, następnie wejście w, w strefę wpływów geopolitycznych Związku Radzieckiego, właśnie Polski w następnych dziesięcioleciach. We Włocławku, no dla włocławian bez wątpienia był to poważny cios, chociaż myślę, że mieszkańcy samego mia-, mieszkańcy miasta bardziej interesowali się tym, co akurat zastali od kilku dni, bo czternastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozpoczęła się, oficjalnie rozpoczęła się już okupacja niemiecka.
Wieniec w imieniu Kujawsko-Dobrzyńskiego Banku Spółdzielczego składa delegacja.
Właśnie czternastego września Niemcy, wojsko niemieckie wkroczyło do, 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 do miasta i to, i to, i to miasto zajęło. Oczywiście od razu rozpoczęto, rozpoczęły się represje wobec, wobec mieszkańców Włocławka. Na pewno mieszkańcy Włocławka przyjęli to z, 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 z bólem, przyjęli kolejną informację, ponieważ siedemnastego września w świadomości Polaków na pewno od samego początku dał świadomość, budował świadomość, że wojna jest już po prostu przegrana.
Szanowni Państwo, delegacje, które nie zostały wyczytane, proszone są o złożenie kwiatów pod pomnikiem żołnierzy Armii Krajowej.